Nazywam się Dominika Flaczyk, reprezentuję trzy marki. Pierwszą moją marką to jest Grupa Profesja, spółka z o o, kolejną Systemowa Szkoła Przedsiębiorczości, dawniej Wielkopolska Szkoła Przedsiębiorczości. Reprezentuję też organizację pozarządową Fundację Partycypacji Społecznej. Wszystkie trzy organizacje pracują z ludźmi, rozwijają potencjał. Przede wszystkim rozwijamy kapitał ludzki. Szkolimy osoby bezrobotne, niepełnosprawne, szkolimy komercyjnie, rozwijamy zdrowe organizacje, porządkujemy systemy organizacyjne, dotujemy przedsiębiorczość, wspieramy równouprawnienie w naszych szkoleniach, szkolimy też cyfrowo osoby w różnym wieku. Zapraszamy.
Dominiko, powiedz nam, co Cię inspiruje w Twojej pracy, w Twoim biznesie, w tym, co, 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 co robisz na co dzień.
Inspirują mnie ludzie. Zawsze inspirują mnie ludzie, przede wszystkim ich losy, ich doświadczenie, ich życie, szczególnie tych osób, które dorabiały się od przysłowiowego zera i osiągnęły sukces, tym jak ciężko pracowały. Z, inspiruje mnie, inspirują mnie ludzie, którzy z wielką determinacją i zaangażowaniem podchodzą do tego, co robią. A jak już osiągnęli sukces, to się nim dzielą. Oprah Winfrey ostatnio powiedziała, że wszystko to, co robimy, no musimy wiedzieć dlaczego przede wszystkim. Ja to też powtarzam, że we wszystkim musi być sens. Ja nie zabieram się już za projekty czy za <clears throat> jakieś działania, które nie mają większego sensu czy wartości. Po drugie, to, co robię, oprócz tego, że musi mieć sens, to jeszcze musi przynosić wartość innym osobom i służyć. Ja pracuję w biznesie ludzkim, w kapitale ludzkim, nie lubię tego określenia, ale pracuję z ludźmi i oni mnie bardzo inspirują i, i motywują. I no moją rolą i mojej firmy jest im służyć i rozwijać ten potencjał, który w każdym z nas drzemie. I po drugie, po trzecie właściwie, bo drugie to jest ta wartość i to, to że ma to służyć jakiemuś większemu celowi. A po trzecie, to co robimy, musimy robić jak najlepiej, jak umiemy. Robić swoje w jak najlepszy sposób, to jest moja dewiza życiowa i nieustannie się udoskonalać. I nieważne jaki pułap i jaki sukces osiągniemy, uważam, że dalej można się inspirować do rozwoju i że ten rozwój się nigdy nie kończy. I właśnie ci ludzie, którzy stawiają na, na ten trwały rozwój, są dla mnie największą inspiracją.
Poza tym, że jesteś osobą bardzo zapracowaną, tutaj po, że tak powiem, naszej pracy, współpracy, po, po, po rozmowach na planie, wiem również, że jesteś osobą bardzo empatyczną.
No, dziękuję.
Powiedz, czy to pomaga, czy przeszkadza w biznesie?
Y, To ma dwa oblicza. Ym, Na pewno pomaga w tym, co robię, ym, bo łatwo mi jest bardzo współodczuwać i wejść w czyjeś buty. Łatwo mi zrozumieć, e, sytuację tych osób. Pracujemy z osobami wykluczonymi społecznie, z osobami niepełnosprawnymi, em, bezrobotnymi, z osobami starszymi i młodymi, z milenialsami. Też mój zespół jest bardzo zróżni-, zróżnicowany i ta empatia na pewno bardzo pomaga mi zrozumieć dru-, drugiego człowieka, żeby lepiej do niego podejść, żeby spersonalizować, e, tak to się nazywa, to podejście, em, i, i potraktować zawsze człowieka jako jednostkę. E, I tak się staram robić. Teraz ubolewam, że mój zespół się tak rozrósł do, em, kilkudziesięciu osób administracyjnych, kilkuset, kilkuset trenerów. Ja już nie mam okazji z wszystkimi być i wszystkich poznać. Em, ale to na pewno mi bardzo po-, pomogło zbudować zespół marzeń, tak zwany, bo te osoby, które ze mną pracują, tak jak Ty wspominałaś, że są od, z, z Tobą od początku, ze mną też. E, I to na pewno mnie motywuje, e, do pracy, że mogę z nimi pracować. A jakie są te ciemne strony empatii? E, to na pewno, że mm, bardzo przy tym, przy tym współczuciu, e, jak wchodzę w trudną sytuację czyjąś, e, czyjegoś losu, no to bardzo głęboko to odczuwam, e, i ja dlatego lubię być sama i, i przebywać potem w samotności, żeby jakby się z tego wszystkiego oczyścić, z tych negatywnych, e, emocji. To nie jest tak, że ja się ich jakby pozbywam, ale muszę też przeprocesować, bo no, po-, pomagam wielu, e, osobom. Co prawda z wykształcenia nie jestem psychologiem, ale niejednokrotnie, e, zdarzało mi się komuś, e, pomagać w ten sposób, ponieważ sama wiele przeszłam w życiu i potrafię zrozumieć, e, czyjąś sytuację. No to bardzo potem przejmuję się tym drugim człowiekiem. Często o nim myślę, wracam do niego myślami, on jest ze mną, e, przez długi czas. To nie jest tak, że jak ja zamykam drzwi, e, swojej pracy czy swojej firmy i wychodzę, to że zostawiam to, to za mną. To jest, e, cały czas. No i też muszę dbać gdzieś tam o swój wewnętrzny spokój, o, o spokój swojej rodziny. Także to są te negatywne strony osoby empatycznej, że ona tak łatwo nie umie się wyczyścić, tak nie spływa to po mnie jak po kaczce.
To teraz bym chciała, żebyś pochwaliła samą siebie i żebyś nam powiedziała, co w sobie uważasz za wspaniałe i e, z czego w sobie jesteś najbardziej dumna.
O. Mm, jestem z siebie bardzo dumna, y, coraz bardziej, chociaż wcześniej nie byłam. Y, I to w-, poczucie własnej wartości i taką pewność siebie to musiałam wypracować z biegiem czasu. Y, I jestem dumna z tego, że właśnie jestem osobą empatyczną, że umiem znaleźć nić porozumienia z każdym, nieważne czy go lubię, czy nie, to umiem zachować ten obiektywizm. Y, Jestem dumna z tego, co udało mi się w życiu zbudować i jaką ścieżkę udało mi się pokonać. E, udało mi się pokonać i trudne choroby, i jakieś przeciwności losu osobiste, no i też firmowo wiele kryzysów <laughs> zaliczyłam, e, i udało mi się zbudować stabilną, bardzo dobrze rozwijającą się firmę z rozpoznawalną marką. E, Jestem, muszę siebie pochwalić za to, że jestem bardzo dobrą mamą. Mam świetny kontakt z dziećmi, a to nie jest łatwe wychowywać samotnie dwójkę dzieci. I od pięciu lat dajemy radę i naprawdę jesteśmy taką zintegrowaną, fajną rodzinką i dzieciaki zwracają się do mnie ze wszystkim i to jest bardzo fajne i z tego jestem bardzo dumna.
To teraz wskakujemy z powrotem na, na temat biznesowy. Jaki jest Twój sposób na sytuacje trudne w biznesie? Bo wszyscy praktycy wiemy, że nie jest tak ładnie i kolorowo cały czas, zdarzają się różne rzeczy, które trzeba pokonywać, które trzeba zwalczyć.
Mhm.
Masz jakiś sposób na radzenie sobie z, z trudnymi sytuacjami biznesowymi?
Tak, ja uważam, że jak jest pod górkę, to znaczy, że idę w dobrym kierunku. A kryzysy są po to, żeby się rozwijać i jestem ogromną fanką kryzysów, bo uważam, że tylko w kryzysie można wzrastać i tak naprawdę nawet jak mi się nie podoba jakaś sytuacja, no to sobie mogę potupać nogami w miejscu, ale zaraz odwracam się i, i zabieram się do działania i tak naprawdę w kryzysach się czuję jak ryba w wodzie i się bardzo dobrze odnajduję. Potrafię zachować zimną krew. Co prawda, jeżeli jest jakaś wielka taka kryzysowa sytuacja, to muszę to trochę odchorować, ale po czasie. Jakby w momencie huraganu ja potrafię wszystko zrobić, stanąć na wysokości zadania, posprzątać, zachować zimną krew wtedy, kiedy nikt nie zachowuje i czy to chodzi o sytuacje rodzinne, czy chodzi o firmowe. Także jestem, jestem zwolenniczką trudnych sytuacji, bo wtedy się można uczyć, jak radzić sobie coraz lepiej. Także polecam kryzysy <laughs> wszystkim, którzy chcą się rozwijać.
<laughs> I na koniec pytanie, prośba o radę, która wynika z doświadczenia. Słuchają, czytają nas w dużej mierze kobiety, które dopiero zaczynają swoją karierę zawodową jakąś, wchodzą dopiero w tę, w tę biznesową przyszłość. Co byś poradziła właśnie kobietom, które wahają się, czy pójść na swoje, czy zacząć, czy pójść za głosem serca, czy za głosem rozumu, czy zacząć własną działalność jako praktyczka. Co byś im poradziła?
Zawsze za głosem serca.
Naprawdę intuicja jest bezbłędna i jak mamy to połączenie właściwe ze, ze sobą. Ostatnio czytałam taką fascynującą książkę, zresztą uwielbiam Grega Bradena, Człowiek jako projekt, i on tam w naukowy sposób wyjaśnia tą rolę intuicji. Ja działam w zasadzie w dużej mierze, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach intuicyjnie i dopiero potem szukam tych potwierdzeń logicznych, racjonalnych czy naukowych na swoje tezy, żeby udowodnić i do-, dotrzeć do innych, którym chcę coś przekazać. Natomiast co mogłam poradzić, żeby się kobiety nie bały, słuchały swojego serca i żeby się nie bały, żeby się nie bały tych pierwszych trudności, które nastąpią, no bo badania wykazują, że osiemdziesiąt procent ludzi poddaje się już w pierwszym momencie, jak nastąpią jakieś takie trudne sytuacje po drodze. One są po to, żeby sprawdzić, czy jesteśmy zdeterminowane na tyle, żeby to działanie kontynuować. Po prostu życie jest taką przewro-, ma taką przewrotną naturę i ono będzie tak testować, czy na pewno chcesz to robić, co, co sobie założyłaś, czy masz w sobie tyle siły, żeby do-, dotrzeć do tego punktu docelowego i żeby też cieszyć się tą całą drogą i nie, nie patrzeć tylko na, na ten dalekosiężny cel, ale żeby sobie wyznaczać takie krótkoterminowe cele, tak? To teraz zrobię to, co jest w zasięgu ręki, to, co jest możliwe. Okej, nie udało się tędy, no to może tędy, tak? Nie, nie udało się drzwiami, no to może oknem. I żeby po prostu tak elastycznie umieć się dopasowywać do, do sytuacji i za wszystko brać y, odpowiedzialność, y, co się robi, nawet jak y, się nie uda, no to trzeba powiedzieć okej, przepraszam siebie, przepraszam innych, to, to pójdę w, w inną stronę, spróbuję czegoś innego. Y, wszystko jest dla ludzi. Y, I żeby się tym cieszyć i żeby przede wszystkim, żeby kobiety miały to poczucie własnej wartości. Jesteśmy wszyscy równi. E, absolutnie. Ja nie jestem mm, tutaj jakąś wojującą feministką. Jestem feministką, ale taką zrównoważoną. Uważam, że naprawdę wszystkim należy się równe miejsce w społeczeństwie i o to też w, w swoich projektach, ym, walczymy z, z tą dyskryminacją, e, żeby czuło się naprawdę równouprawnione. Jesteśmy tak samo wykształcone, e, tak samo bystre, tak samo zaradne, mamy taki sam talent do przedsiębiorczości e, i po prostu walczmy o to, o to swoje miejsce w społeczeństwie i traktujmy siebie z szacunkiem i innych z szacunkiem. Dla mnie to była duża lekcja, żeby traktować siebie z szac-, z takim samym szacunkiem, jak traktuję innych. I tutaj tą równowagę musiałam zachować. Także kobiety do dzieła.